Lekcja trzecia. Jak przekonać nieprzekonanych do social sellingu. Social selling jako nowa metoda czasem jest traktowany jak nowinka, która jest efektowna i modna, ale nie przynosi wymiernych rezultatów. Pracując z klientami B dwa B spotykam się z wieloma obiekcjami, które na potrzeby tego kursu zebrałem i podzieliłem na kilka grup. Dzięki temu łatwiej Ci będzie przewidzieć potencjalne pytania lub nawet zarzuty i przygotować rzeczowe, profesjonalne odpowiedzi. Zarzut pierwszy. To jakiś buzzword bez wartości dla sprzedawców. To prawda. Wokół social sellingu narosło sporo mitów i przekłamań. Nie każda aktywność w sieciach społecznościowych jest social sellingiem. Natomiast zaplanowane, konsekwentne dzielenie się wiedzą z dobrze zdefiniowaną grupą docelową, połączone ze stosowaniem skutecznych narzędzi komunikacyjnych i analitycznych, jest podstawą działalności sprzedażowej coraz większej grupy osób, w tym mnie osobiście. Zarzut drugi. A u mnie cold calling ciągle działa. Gratuluję i jednocześnie ostrzegam. Jeżeli trudnisz się klasycznym cold callingiem, czyli korzystasz z bazy danych pozyskanej na zewnątrz i przedstawiasz swoją ofertę osobom, które jej nie zamówiły, od wejścia w życie RODO możesz mieć poważne problemy. RODO czy G D P R, rozporządzenie Parlamentu Europejskiego regulujące kwestie ochrony danych osobowych, w zasadzie zakazuje składania ofert telefonicznych czy drogą e-mailową bez uprzedniego pozyskania zgody. Ważne też jest to, że ta zgoda musi być wyrażona w sposób precyzyjny, czyli określać, kto i w jakiej sprawie może się z Tobą kontaktować. Zakup bazy danych z ogólną zgodą na komunikację ze strony partnerów, czy jak to czasem jest ujmowane, podmiotów współpracujących, nie będzie miał sensu, bo tak wyrażona zgoda nie będzie wystarczająca, aby legalnie eksploatować taką bazę. To oznacza, że klasyczny cold calling jest w zasadzie nielegalny, a bardzo dotkliwe konsekwencje finansowe mogą Ci grozić na skutek działania organów państwowych oraz samych poszkodowanych, czyli osób, do których dzwonisz z ofertą bez uprzedniej zgody. Zachęcam Cię do zapoznania się z artykułem na blogu eksperta content marketingu Igora Bielobradka. Link znajdziesz w materiałach kursu. W tym artykule dokładnie omawia aspekty legalnego pozyskiwania danych osobowych oraz zgód na komunikację. Zarzut trzeci. Ten social selling strasznie wolno działa, a ja muszę mieć efekty tu i teraz. Znowu prawda. Social selling wymaga pewnej staranności i odpowiedniego przygotowania. Trzeba zebrać informacje, stworzyć publikacje, przygotować profile i tak dalej.
Z drugiej strony w tym samym czasie możesz wykonać kilkadziesiąt rozmów i pewnie coś z nich wyniknie. Warto jednak przeliczyć dokładnie, ile rozmów telefonicznych trzeba odbyć, aby nawiązać wartościowy kontakt z osobą, która ma moc decyzyjną w obszarze Twoich produktów. Czasem to jest kilkanaście rozmów, częściej kilkadziesiąt albo kilkaset. Jeżeli Twoja baza kontaktów jest niskiej jakości, możesz stracić sporo czasu na doprowadzenie do pierwszej rozmowy. W tym samym czasie, korzystając z narzędzi social selling, na przykład Sales Navigator, możesz zidentyfikować osoby o profilach, które są dla Ciebie interesujące. Następnie zebrać więcej informacji o ich zainteresowaniach, doświadczeniu zawodowym, potrzebach, wypowiedziach i tak dalej. W ten sposób budujesz wiedzę o kliencie i w momencie, kiedy podejmujesz pierwszą próbę kontaktu, nawiązujesz już bezpośrednio do informacji istotnych dla tej osoby. W ten sposób możesz dzielić się wartościową wiedzą i zwracać potencjalnym klientom uwagę na rzeczy, o których być może nie pomyśleli. Klienci bardzo doceniają takie podejście. Obrazują to badania firmy Gartner, wcześniej C E B, z których wynika, że doceniają oni treści, które skupione są na ich biznesie i dają wyraźny powód do działania. Obiekcja czwarta. Sprzedaję przez telefon, ale robię research. To znaczy, że nie potrzebuję social sellingu. Gratulacje, to znaczy, że nie stosujesz już klasycznego cold callingu, bo masz pewną wiedzę o osobie, do której dzwonisz. Podpowiem Ci tylko zatem, że narzędzia social sellingu, takie jak Sales Navigator, Microsoft Dynamics czy Social Engagement, mogą się bardzo przydać w wyszukiwaniu interesujących kontaktów czy firm. W Sales Navigator na przykład możesz filtrować prawie pół miliarda profili biznesowych, stosując kryteria demograficzne, biorąc pod uwagę rozmiar czy branżę, ale też stanowisko czy pozycję danej osoby w strukturze firmy. Z doświadczenia wiem, że dzięki temu można oszczędzić sporo czasu. Zarzut piąty. Żadna kampania marketingowa nie zastąpi sprzedawcy B dwa B. I oczywiście znowu racja, bo w social sellingu, przynajmniej w B dwa B, wcale nie o to chodzi. Social selling ma pomóc profesjonalistom w nawiązaniu kontaktu, a jego forma zależy od ciebie. Natomiast inteligentne połączenie kampanii informacyjnej, na przykład na LinkedIn, skierowanej do dobrze określonej grupy docelowej, zazwyczaj zwiększa skuteczność nawiązywania kontaktów przez handlowców, którzy działają w tym segmencie. Szczególnie jeżeli jest to kampania promująca wartościowe treści. Zaufanie do marki, jakie w ten sposób powstaje, bardzo pomaga handlowcom w nawiązaniu relacji. Żadne działania prosprzedażowe czy marketingowe bez odpowiedniej kontynuacji przez kompetentną osobę nie przyniosą wartości. Zatem, aby social selling realnie zadziałał, musi stanowić integralną część procesu sprzedażowego. Dopiero optymalnie i efektywnie zaplanowane etapy sprzedaży Połączone z odpowiednimi narzędziami sprzedażowymi gwarantują Ci sukces. Zarzut szósty. Social media służą mi do zabawy, a poważne interesy robi się w inny sposób. Social media służą nam do zabawy, pracy, nauki, zakupów, planowania podróży i wielu innych rzeczy. Mamy bardzo szeroki wybór form komunikacji i warto się zastanowić, które do czego wykorzystać. W przypadku kontaktów biznesowych oczywistym wyborem jest LinkedIn, choć mi na przykład służy też do zdobywania wiedzy. W zasadzie zrezygnowałem z czytników R S S, bo większość marek czy instytucji publikuje najważniejsze treści również na LinkedIn. Dla mnie osobiście LinkedIn to główne źródło leadów i zdecydowanie nie korzystam z niego dla zabawy. Widzę też, że powoli rośnie adopcja Twittera, który jest dość skuteczny w kontaktach z dziennikarzami, tak zwanymi influencerami czy ekspertami branżowymi. Dla mnie wniosek jest jeden. Nie warto ograniczać sztucznie zastosowania najpopularniejszych kanałów społecznościowych. Oczywiście możesz podjąć taką decyzję, ale prawdopodobnie stracisz część okazji do ciekawych kontaktów biznesowych. Nawet jeżeli na Facebooku publikujesz głównie treści rozrywkowe, to dbaj o to, aby nie zrażały potencjalnych kandydatów na klientów i podziel się czasami czymś ciekawym z Twojego życia zawodowego. Zarzut siódmy. Nie każdy produkt można sprzedać w sieciach społecznościowych, bo trudne produkty wymagają bardziej profesjonalnego podejścia. Myślę, że tu warto odróżnić sprzedaż bezpośrednią typu e-commerce od nawiązania relacji i rozpoczęcia procesu sprzedaży. W przypadku e-commerce faktycznie obecnie w większości dotyczy on produktów konsumenckich, choć szybko rośnie też rola e-commerce w B dwa B. Natomiast produkty bardziej skomplikowane, na przykład usługi biznesowe, rozwiązania informatyczne, zazwyczaj sprzedawane są w modelu konsultacyjnym. To znaczy, że ważną częścią procesu sprzedaży jest edukacja klienta, nie tylko w zakresie produktu, ale też samego problemu, który przy naszej pomocy zamierza rozwiązać. Na przykład produkty, które ja oferuję, należą do tej drugiej grupy. Proces sprzedaży trwa czasami miesiącami, a w tym czasie sporo inwestuję w edukację klientów, bo w przeciwnym razie nie są w stanie zrozumieć, dlaczego na przykład jeden system marketing automation kosztuje sto tysięcy złotych, a drugi, ich zdaniem podobny, tylko kilkaset złotych. I właśnie ten element edukacji w dużym stopniu przeniosłem na bloga oraz sieci społecznościowe. Praktyka content marketingu bardzo dobrze uzupełnia działania social sellingowe, bo mogę w sieciach dzielić się ciekawymi treściami, a dodatkowo buduje to moją rozpoznawalność i zwiększa zaufanie do naszych kompetencji. Podsumujmy. Ta lekcja miała za zadanie przygotować Cię do rzeczowego i profesjonalnego odpowiadania na obiekcje dotyczące metod i narzędzi social selling.
Dlatego warto z niej zapamiętać, że social selling to nie jest kolejna nowinka, a już dojrzała i przetestowana technika pozyskiwania wartościowych relacji biznesowych. Skuteczność i ryzyka prawne związane z cold callingiem, czyli obdzwanianiem nowych baz, sprawiają, że warto szukać bardziej skutecznych i bezpiecznych metod, a social selling może być jedną z nich. Social selling nie zastępuje rozmów telefonicznych, a sprawia, że nawiązanie kontaktu jest szybsze i bardziej precyzyjne. Sama rozmowa skuteczniejsza dzięki wiedzy o potrzebach i profilu klienta, którą zdobywasz, korzystając z narzędzi takich jak Sales Navigator. Social selling to nie jest prowadzenie kampanii marketingowych w sieciach społecznościowych. Taka kampania może być bardzo dobrą bazą wspierającą działania sprzedawcy. Aby był skuteczny, social selling musi być naturalnym elementem całego procesu sprzedażowego, czyli wpisywać się w narzędzia, które na co dzień są używane przez sprzedawców. I na koniec, social selling to nie jest zabawa w media społecznościowe. W ten sposób wielu handlowców pozyskuje i realizuje kontrakty sprzedażowe o wartości wielu milionów złotych. Jak widzisz, wiele obiekcji dotyczących social sellingu wynika z jeszcze stosunkowo małej wiedzy na temat tych technik wśród sprzedawców. Znając możliwości tych narzędzi, szybciej przekonasz siebie i swoich współpracowników, że warto je poznać i przynajmniej wypróbować. Przygotuj się jednak, że tego typu wątpliwości usłyszysz jeszcze wiele razy i im lepiej opanujesz odpowiadanie na nie, tym szybciej przekonasz współpracowników do wartości tej metody.